Hej, Karmo, znaczy Kerry, dlaczego chcesz zmienić imię?
Kerry B i inne dzieci śmiały się z niego. Dlatego chciałam je zmienić na coś, co nie jest takie dziwne.
Cóż, według mnie ono jest wyjątkowe. Mama i ja wybraliśmy imię Karma, bo dobrze wiedzieliśmy, że będziesz jedyna w swoim rodzaju i zasługujesz na imię wyjątkowe, tak jak ty.
A co karma w ogóle znaczy?
To znaczy, to co dajesz światu, kiedyś do ciebie wróci.
A?
<laughs> Albo jakby to inaczej ująć, to trochę jak bumerang. Jeśli dzielisz się miłością, miłość do ciebie wraca.
A jeśli świat widzi, że się wygłupiam, to to też do mnie wróci?
Tak.
<laughs>